Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. W poprzednim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, zbudowaliśmy ten oto tutaj dom i planuję dzisiaj zbudować kolejny, ale no, byłem trochę zajęty przez ostatni czas i dzisiaj, jak to nagrywam, powinien być poprzedni odcinek z Woscrafta. Nie było odcinka i wstawię go za tydzień, ponieważ yy, dla was był tydzień temu. Zapomniałem go zmontować, byłem zajęty. jedenasty. Wychodzi na to, że będzie jedenasty, jak to oglądacie, więc yy, za tydzień się przeprowadzam na swoje. I no, może coś się zmieni, nie wiem. Chciałbym spróbować na pewno postreamować trochę częściej, czyli na przykład raz na tydzień jakiegoś streama odpalić. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie plan jest taki, żeby spróbować chociaż jednego streama na tydzień i właśnie ten jeden odcinek tygodniowo, i potem może coś się zmieni, może będzie więcej odcinków czy coś takiego. A na razie, no, spróbuję chociaż ten jeden odcinek nagrać, bo to jest no dość trudne, no. No, jeden odcinek mogę pobudować sobie, ale myślę, ha, co mogę w dzisiejszym odcinku zrobić? Nie chce mi się teraz budować kolejnego takiego samego domku, to co porobić? I siedzę tak pół godziny, godzinę i jednak zrobię ten jeden domek, bo nic innego nie, nie wymyślę, no. Daj mi jeszcze płotki, ponieważ tu chciałbym dać te płotki na bokach, bo to ładnie wygląda, tutaj mi się podoba na tym. I chyba na cztery to zrobimy, jak na to patrzę teraz. Mam na właśnie nadzieję, że mi się uda nagrywać tak raz na tydzień i live'a zrobić. Chociaż jeden tygodniowo, może będzie więcej live'ów, może nie będzie w ogóle live'ów, kto wie, zobaczy się podczas, no po tym jak się przeprowadzę. Co tam będzie, ale ostatnio wszystko muszę ogarniać. I no, zapomniałem o zmontowaniu odcinka. Nagrany był, ale zapomniałem zmontować. No. Okej, tu zrobimy, o. O nie, zepsułem to. Daj mi dywan i postaw go tu, szybko postaw jakoś go tu, o. Okno tu podwójne zrobimy, tutaj pojedyncze takie, tutaj też, tutaj nie będzie i tutaj też nie będzie, no. To jeszcze zniszcz to, to i to, ponieważ tu postawimy schodki. Tak, tak. Tak i tak. Pięknie. I mam jeszcze już tutaj te szyby. No. Podwójne tutaj i zostały mi jeszcze dwie szyby. I co teraz? Dach tutaj trzeba zrobić jak tak. To o wiele lepiej wygląda od tego, ale nie wiem czy... czy ten blok dokładnie mi się podoba. No na razie zostawimy przy tym. Jedyny problem jest taki, że internet będzie trochę wolniejszy od tego, który mam teraz. Jak mówię trochę, to no z pięć razy wolniejszy będzie od tego, który teraz mam. No niestety, no, ale mam nadzieję, że powinno mi się udać streamować na W, no, czy w takiej jakości jak normalnie streamuję. Ile potrzebuję tam tego bitrate'u? Chyba czterdzieści? Żeby normalnie streamować bez sześćdziesięciu F P S-ach i wszystko, żeby dobrze wyglądało. No chyba tak. Ale nie pamiętam. Tutaj chyba zrobimy podwójne piętro, że tak teraz szybko to obudujemy. Tak. Jak ja to tam robiłem? I chyba potem tylko taka czapka była? Coś w tym stylu? Chyba tak, a jak nie, to tu będzie tak. No. Ponieważ ja to buduję, ja tak chcę to zrobić. Jak to wygląda? Pojedynczy domek, spoko, ale czy chcę? No, mamy czas, dopiero siedem minut nagrywam, że możemy kolejny zrobić, będzie cały taki jeden. Ostatnio przeglądałem sobie YouTube'a, no i tam nie wiem czemu, ale wbiłem na kanał Stevie'ego i tam patrz, oglądam sobie jego stare filmy z, te z B-Worlda, co były już coś ponad pół roku temu. Co jest wow. Nie wiedziałem, że już minęło pół roku od y, ostatniego odcinka i czekajcie, jak ja to zrobiłem tam? Okej, taką obramówkę potrzebuję zrobić, czyli to jeszcze chciałbym mieć to. Mm, T T. No to. To widzicie, to co, to, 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 no, to, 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 no, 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 to. No i kończy mi się dioryt teraz, to niedobrze. E, czekajcie, zbierzmy szybko te bloki tu i czy mamy więcej tego diorytu gdzieś w magazynie albo w szalkerze gdzieś? E, tutaj nie mam żadnego. Nic. O, tu mam jeszcze stack. I to tyle. Okej, to przemień mi to w półpłytki. Tak, stack półpłytek i jeszcze przerób mi trochę na te. Stack jeszcze, no nie, przeróbmy resztę na półpłytki. Mamy staki piętnaście. To teraz dokończmy sobie to. I teraz jednak to usunę, ponieważ tutaj powinny być ten. O, piętro będzie. Teraz jak patrzę na ten drugi budynek, czekajcie, tylko pokażę wam to, tylko tu skończę. O, tak. To jeżeli na to zobaczycie teraz, to tutaj nie ma półpłytek po tej stronie. Hmm. Ciekawe. Ale okej, to już jest gotowe, to obramowanie trzeba teraz zrobić. Jak ja to zrobiłem? Czekajcie, pokaż mi z tej strony. Okej, czyli sam nie wiem, jak to zrobione jest. Tak, chyba to zrobiłem, że o tak?
Hmm. Czy tak ja to robiłem? Sam nie wiem, ale tak to zróbmy na tym. Jak coś to się zmieni, to potem to chyba nie będzie dużo roboty. No, chyba tak to robiłem. Nie, tutaj było tak. Okej. Czyli tak to jednak było zrobione. Hmm. Jak sobie teraz myślę. W tym budynku możemy jakąś farmę zrobić ciekawo. Na przykład, nie wiem, farmę melonów, dyni, kaktusu. Hmm. Nawet wykopać w dół i zrobić jeszcze większą to farmę. I potem możemy jakieś windy tutaj i magazyn mieć. Hmm, to nawet ciekawe by było. Potrzebuję więcej szkła tu znaleźć. Chyba miałem tutaj szkło w tych... Tak, tutaj mamy szkło, że zabierzemy stack. Teraz wróćmy sobie. To nawet spoko zaczyna wyglądać. Powoli. Hmm. Myślę, że to spoko będzie. Miasto. Fajne, fajne takie przytulne miasto. Daj mi jeszcze tutaj spruce wooda, ponieważ potrzebujemy zrobić kilka drzwi i trapdory jakieś mamy. To teraz glass pane mi zrób. Trzy staki. I no, chyba mamy wszystko, co potrzebujemy. Tutaj to jest gotowe. To teraz ten tu. I wejście zrobimy takie proste tutaj wejście o tak. To potrzebuję światło, ponieważ tu jest ciemno. Chyba tak samo tutaj. Czy to ja to oświetliłem? No, trochę to oświetliłem. Okej, w takim razie tutaj bym zrobił o tak, że tu podwójne i tu pojedyncze. Tutaj mamy, <laughs> nie możemy, no niestety, ale tutaj coś może. O. Mamy przejście, tu mamy, że coś tu się zrobi. Teraz jeszcze na schodki zróbmy miejsce. Teraz tylko połóżmy tutaj szkło i wszystko chyba będzie gotowe. Tutaj i jeszcze ostatni tu. I zobaczmy, jak to teraz wygląda. Zabierzmy ten yy, sandstone. I odlećmy, jak to wygląda. No może być chyba. Hmm. Tutaj jest trochę płasko, coś tu może by było zrobić ciekawego, ale no jak inaczej to chyba spoko wygląda. Bym to może je o jeden poziom niżej zrobił. Teraz jak sobie to, na to patrzę, to może kolejne będziemy robić o poziom niżej tutaj. No, ale myślę, że tutaj zakończę ten odcinek. Więc jeżeli wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz i zobaczymy się już w kolejnym odcinku. Cześć!